Thank you.
Bywa, że ludzie z drugiego końca świata przybywają do Indii tylko dla tego jednego widoku.
Tak, chciałam zobaczyć Tadż Mahal. Teraz mam go niemal na wyciągnięcie ręki i po sytym, oczywiście indyjskim śniadaniu, zamierzam obejrzeć jedną z najbardziej niezwykłych budowli świata.
Wspomnienia tego tarasu i tego posiłku wracają zawsze, ilekroć ja wracam myślami do Agry. A jakie wrażenie robi Tadż Mahal?
Pierwszy raz widzę Tadż Mahal w całej okazałości. Rzeczywiście jest niezwykły, jest dostojny, niemal doskonały.
Jest skarbem Indii, jest ucztą dla oczu, jest po prostu cudem świata. Po wzniosłych wrażeniach przyszły te dużo bardziej przyziemne. Trzeba było kupić bilety, ruszyć w dalszą drogę. Po Indiach podróżowaliśmy kilka miesięcy. Czy je poznaliśmy? Z pewnością nie. Czy mówimy o nich prawdę? Tak, ale nie całą. Każdy ma swoją opowieść i swoją podróż, taką jaką chce i do jakiej jest gotowy. My naszą już zakończyliśmy, ale wasza być może dopiero czeka, żeby się rozpocząć.